Cześć, siemano yo, z tej strony Reatched i witam w kolejnym odcinku z South Parka. Ta, ogólnie trochę tego South Parka nie było, to trzeba przyznać, ja w ogóle długo nie nagrywałem ostatnio. No, ze względu na to, że no, co chwilę mi się tak naprawdę nagrywki rypały.
Impressive.
Ja dwa, trzy razy nagrywałem i to się po prostu psuło.
Wah, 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 wah.
Mm. Nie, że po prostu mój leń, tylko właśnie trzy razy pod rząd praktycznie, jakby to powiedzieć, yy, no nie dało się tego oglądać i tyle. Dobra, ciebie uwalmy na rej od razu, koleś.
Oh God, here we go again.
Nie wiem, czy mogłem ich się pozbyć jakoś łatwiej, ale szczerze i, i tak ich się pozbędziemy w trimiga.
Ah, ah, ah.
Jedziemy. O kurwa. To żeśmy pojechali. Pojechali, to trzeba przyznać. <laughs> Ale przynajmniej tarcza została zbita jakkolwiek i zostało nałożone krwawienie.
I barely felt that.
Jobany, co porobił. Ale za chwilę dedną obaj.
That's it.
Pięknie, ten to już w ogóle po nim. To może ja cię tylko dobiję, panie. Panie Janie. Pyk, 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 pyk. Poszło. Jak spłatka.
I am really impressed.
Mówię, że długo to trwać nie będzie. Ja, czy, czy ja sobie zmniejszyłem kamerkę? Chyba zmniejszyłem. No. Yy... O, ciebie już tutaj nie ma. Proszę bardzo. Weźmy wszystko. Tutaj, o właśnie. Jakiś hełm. Tutaj wrota. Czy ja... A, użyję sobie tego Nagasaki. A czemu nie? Niech będzie, dobra. Poszło się wali. Gówniany teleport, proszę bardzo, proszę bardzo. Czy ja tutaj się mogłem tepnąć? Chyba tu się mogłem tepnąć. Teraz tak. Yy, Krukoczar i... I to. Nie, naj... Tak, najpierw to. No traf se. Poszli! Nice. Ostatnio pamiętam, jak próbowałem coś tu zrobić, to kompletnie, jakby to powiedzieć, schrzaniłem to i się właśnie z nimi biłem niepotrzebnie. Uuu, fragment korony Mrocznego Pana, to chyba mi dawało czterysta... Do czterystu yy, punktów tego. Punktów tarczy yy, mogłem zabrać? Chyba tak, no. No tak to się zwało.
Come on, now's our only chance.
Eee, oj, oj, oj.
Aha, you're trapped. I'm a level fourteen thief and the Dark Lord's chief assassin, and you will all perish here and now.
Douchebag, I'm stuck! Can you get me in?
My three Nazi cow minions will take care of you.
Dobra, już po sprawie. Możemy już tutaj się bawić wszystkim. I szybka akcja. Tutaj Nagasaki.
Uh, whatever.
Yy, tam to w ogóle ten.
I should have started this sooner.
Yy, tak. Krukoczar.
Hold on, it's almost there.
Even things up.
Hey, no fair, guys.
Tam też krukoczar.
I can't let this thing go. Just you guys stink.
You're gonna get it, Craig, you fucking traitor.
X D. I tu już nie wiem, co zrobić dalej.
Uh,
Tu już nie, nie da się nic zrobić. Tylko pozostaje czekanie.
Wah, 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 wah.
Tak.
<laughs> Yeah, yeah. Now let's see how you fare against the Dark Lord's chief assassin and a cow.
Dobra.
You think you're tough?
No i co? No to pizganko szybkie.
I grew up in the forest. It made me a total badass.
No cóż, no kom tu papa, śmieciu. O, tego mi nie spowolniło, ale jaja. Tego się nie spodziewałem. No to cóż, zaczynamy od zbióreczki.
Ready? Aim! Fire!
Poszło, w końcu mi się to udało.
Got him? Quit it.
Jest.
Why fight one Crank when you could fight five?
Gitara.
I'm immune to splash damage, Clyde said.
Aha, zbagowa. No mi się ten. Dobra, wiem, że to nie działa jako obszarówka.
You picked the wrong team, kid.
Yy. Hmm. Nie wiem, co by mogło tutaj podziałać tak naprawdę na niego.
You should have turned evil when you had a chance.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Trzeba, bo wszyscy tutaj siedzą na komórkach, tylko ten ma mieczyk.
Clyde had a much cooler base, so I did what I had to do.
Czy to nie jest prawdziwy Clyde? Nie, spróbujmy, dobra. To ja może polecę z...
I really found myself relating to Clyde's views about darkness and enslaving the world.
Z, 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 a, z tym.
Ugh. Let's rumble.
Tak, to jest chyba prawdziwy Clyde. Dobrze trafiłem, zgadłem.
Okay, I kicked the baby.
Don't take the goddamn baby.
Ow.
Zawsze piszę, że ma być jakiś błysk, a tego błysku nie widzę.
That.
Jestem naprawdę ślepy. Uuu.
Let's rumble.
Dobra, całkiem sprawnie to poszło. No to jedziemy z tobą. Pyk, pyk, pyk i pyk.
Why fight one Craig when you could fight five?
I didn't sign up for this.
X D. Dobra, i teraz tak. O nie, on kumuluje jakąś dorypaną moc. I ten też. Każdy! Nie, ej, to ja padnę. Cztery super zdolności naraz i ich pogrzało. Ich pogrzało!
Being a traitor is awesome. You guys are missing out.
What the fuck? Yy, ja się boję. Dobra, przynajmniej je-, jednego się pozbyłem, co ma supermoc. Ja się autentycznie teraz boję. Cały rząd przeciwników. No tych.
Are we going again? No?
Dobra, to może to na nich zadziała.
Uh, quit it, quit it, quit it.
Nie no, zbiórka tutaj nie zadziała, ale Jezus Maria, ja mam przekichane.
No more. Yeah.
Kurwa, no nie.
Uh.
Dobra, no to musimy się ożywić w takim razie. Nienawidzę tego ataku już ostatnio. Ostatnio mnie prześladował. To całkiem dużo. No ale no cóż, teraz nam przynajmniej lepiej to idzie, odnoszę wrażenie. Yy, czyli to jest chyba prawdziwy Craig. No ale cóż, no może nie, zobaczymy.
Artard? Ah.
Nie, czyli to był prawdziwy Craig, okej. Yy, o nie, on znowu ładuje tą swoją super zdolność, to ja może użyję na jego tego.
Ow.
Dobra, czyli auto... Nie, on nadal jej używa. Przerąbane, a myślałem, że przestanie. Fuck, trochę dupa. Dobra. Zlamiłem, znowu prawdopodobnie zginę. Tak.
Yeah. Ah!
Tego się nie da obronić. Ajajaj. Dobra, może dam radę cię ubić, stary. Oj, mam nadzieję.
You should have turned evil when you had a chance.
Karwa z twarz. Dobra. No to... O, a może zdobędę... Hmm. Nie, dobra, to może naj... To może najdzik na...
Goodbye.
No właśnie, podpalenie i spowolnienie, na efekty. I znowu to samo.
Dead.
Oj, boję się, że on mnie teraz dojedzie. Oj, ewidentnie. Dobra, ryzykujemy.
Ow.
Ryzykujemy. Oj, on mnie teraz dojedzie. Dobra. To ja wolę sobie jeszcze raz użyć mikstury życia. Użyj.
No i teraz możemy się bawić. Możemy się bawić. Możemy go walić na łeb. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Że jednak urypaliśmy mu, mu tego życia i teraz czas na ciebie, ziomuś. Czas na ciebie, kla.
Ow.
Poszło. Dobra, już mało tego życia ma.
That.
O, przeżyłem to!
Quit it.
Przeżyłem! Przeżyłem! Pierwszy raz mi się udało to wykonać. Ja nie mogę. Ale jaja. Dobra, tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że definitywnie zginę, a tak naprawdę niepotrzebnie zużyłem miksturę odrodzenia. No i nie ma typa.
I am really impressed.
Dobra. Dobra, poskładany.
You got yours, Craig.
Here, climb on up.
Jak Transformers.
Come on, we're almost to Clyde.
Siarka. I teraz to idealny czas, by sobie tę siarkę wpakować w... W, w, w co? W to! Modyfikuj. Kurna, czterysta pancerza... czterysta punktów pancerza wołuje. No, to krwawienie mnie jednak kusi czasami, ale to krwawienie jest nakładane chyba przez moich sojuszników. Hmm, nie jestem pewien. Jakiś damage to niby ma, ale to też zresztą nie ma za dużego damage'u. To nie jest słodka katana, gdzie by to było aż takie ważne. Hmm. Żeby jednak bić ty, tym srogim damage'em. Dobra, pancerz rycerza. Za chwilę sobie sprawdzimy ten pancerz, jak on wygląda. Tutaj chyba nic nie było do zebrania. Nie, nie było. Dziwnie dobrze mi się to nagrywa, mimo tej przerwy i tego, i świadomości, że jednak ja to nagrywałem.
Dad, what the hell are you doing here?
Oh, it's my favorite kid! Listen, I found out what they were doing at the women's clinic. They were looking for a candidate to put a snuke into. They're gonna nuke all of South Park!
A snook?
You boys don't understand. They've put the snuke here!
Who did?
Whoever these people are claiming to be Taco Bell! We should have known. We should have known Taco Bell is far too compassionate and caring to be so secretive. The quality of their character, like the quality of their food, should have never come into question.
Dad, where is the woman with the snuke?
They didn't put it in a woman.
Well, all I remember was that there were these big government guys, and they wrestled me to the floor at my house. And then I remember thinking, well, this is fun, but wait, is that a thermonuclear device? I'd had some drinks, so putting a thermonuclear device up my ass wasn't completely out of the question. Oh, Jesus Christ, how long do I have?
We don't know, Mister Slave, but it could be a matter of minutes.
Well, what are you waiting for? Pull it out!
No, we can't just pull it out. Snooks have triggers on them. We have to abort it from inside.
Oh, come on. Who knows how to do abortions and can get really, really small?
Hmm, who? Who could possibly be able to make themselves tiny and know something about abortions? Uh, hmm, let's see. Who could there be?
Hmm. Uh, who could it be? Let me think.
Ja, ciekawe.
There's got to be someone.
<laughs> Wszyscy takie rozkminy mają. Dobra, no cóż, no. Jedziemy z tym koksem.
It seems like it'd be easy to find someone who could get small or could perform abortions.
A jakby to powiedzieć, gówniana sytuacja, ale nie ma wyjścia.
Oh, look, he's all small.
<laughs> Kurwa, dobre. Koniec gry. Ogólnie. Dziękuję bardzo za oglądanie serii. Tak bym ją mógł zakończyć. Ta. <laughs> Ogólnie koniec South Parka. Zajebiście. <laughs> Dobra, tego ostatniej zrobiłem. Jestem z siebie dumny. Ja pierdzielę, ukryty koniec. O Boże, ile te napisy będą trwały. Ta, pam, para, pam, pam. Dobra. Widzimy się po napisach. <laughs> Dobra, napisów już nie ma i kontynuujemy. Oczywiście yy, teraz już nie wychodzimy, bo nie chcemy powtórki z rozrywki, ale...
It seems like it'd be easy to find some...
Oh, look, he's all small.
Ale spróbuję tu wejść, ale nie mogę. Dobra, czyli zostało nam tylko jedno wyjście. Wejść w jego odbyt.
Wow, this kid is just full of surprises. Quick, get up there and disarm the snuke.
Ja.
Hurry!
Oh, be careful. I might have also put some bats up there the other night.
Fuck.
Ah, sick, dude. Can't you pick somebody else to be your buddy? I never thought I'd say this, but are you sure you don't want to take Cartman instead?
Surasy. Jezus Maria, nie, jeszcze coś... <laughs> O fuck. A. To jest dopiero hit.
New kid, you must find a way out of this place or you will surely die.
<laughs>
The way behind you is blocked by the large sphincter.
To jest migowy?
Make haste to the large intestine.
<laughs>
All will be made clear to you then.
Czy może alfabet Morsa z naszej strony?
A great adventure is waiting for you ahead.
Ja nie mogę, ta muzyka, nie.
Journey onward, new kid, or you will soon be dead. The road
Co to jest? To jest białe.
Nah, that sticky stuff is gross.
ahead is full of danger and fright, but push onward, new kid, with all of your might.
<laughs>
New kid, new kid, new kid, new kid.
Gross!
Spierdam od tego jak... Tak, to jest kurw... Aaaa. To jest białe, tak, dobrze to przeuważyłem. Nie!
You think you're tough?
Nie skapłem się.
I grew up in the...
Najgorzej. Ale dobra, może padną na raz od tego. Jedziemy z wami.
I pyk. Dobra. Porobione, porobione, porobione.
Ready?
Pykło.
Aim!
Pykło.
Fire!
Pykło. Bang, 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 bagada.
In time, our kingdom shall be restored.
Amba Fatima było i nie ma, co nie? Nie. Dobra. Lecimy dalej z tym. Ej, oj, oj. What I do?
Maybe someone with some water can help.
A, pamiętam, pamiętam. Pamiętam, what I must do. Do. Wiesz, kumpla.
Dude, are we really gonna go up slaves' ass? Your word is the command, my lord. It's worth a try. Sparky!
To jest piękne.
Here, boy!
Ja bym się nie zdziwił, gdyby on jeszcze wyjebał tego psa jak taką szmatę najzwyklejszą. To by było troszkę w stylu South Parka. Yy, get the fuck out, man. No nie, no nie, nie odchodź. Come back. Come back. Dobra. Titanic dwudziestego pierwszego wieku. Come back, come back. No, że kurwa, no, że kurwa. <laughs> Ej, to jest biała brama za kondomem. Bo w końcu co to jest? I kim ty jesteś, ziomuś? Pan Cylinder. Mhm. Dobra, dziękuję, Gro, że mi odpowiedziałaś na moje jakże ważne pytanie. Kim był ten ziomek? Pan Cylinder, który zahim-, został zahibernowany w dupie nie pana niewolnika.
Whoa, dude.
Yy... I kiedy pan niewolnik umrze, to on dopiero zrodzi się, kurna, zma- jak Feniks. <laughs> Ja pierdzielę już takie bzdury, że nie mogę. O Jezus.
Hello? Hello? Slave honey? You better not be tied up somewhere, you silly goose. Huh. Where is he?
Yeah. Fuck. Co to jest? Czujnik? To nieźle. A, nie ma. Nie ma. Walimy cię na łeb.
Uh, excuse me, is this really a good idea?
I pyk. pięć tysięcy. No całkiem przyjemna ilość, myślę. Zwłaszcza patrząc na to, że mogę to powtórzyć. Mm.
Dude, what is the holdup?
Spoko, A D, a, a następnie wykonać ostateczny cios, gdy zobaczysz błysk. Dobra.
You mind if I update my status while we're waiting here?
Aha, przecież naciskałem A D. Karwa stać.
Man, we rip shit up.
Okej, to było zbyt szybkie. Miecz wibracyjny. Na czternasty walony level. Miecz wibracyjny. Ja nie mogę. Ja sobie to porównam z słodką kataną. Yy, what the fuck? No, no, mocne, no. <laughs> Na pewno mocne. Yy, jeszcze to obrzydzenie to robi swoje. Ale żadnych buffów do magii to nie ma, no. No i dupa. No i tu został pies pogrzebany. Bo mi tylko o te buffy do magii chodzi. O nic więcej. O nic kurna więcej. Nie rozumiecie. Wypaju maju.
Huh, no power.
Ja potrzebuję do szczęścia. Ja, po ja potrzebuję kurna do szczęścia tylko. Tylko umiejętności do magii.
All right, let's test it.
Nic większego, nic prostszego. Ten za to potrzebuje ciemności. Teraz już mamy problem, co nie? Ziomuś.
Ooh, Jesus Christ!
O Boże, dobra. Jak kto lubi, co kto woli. Nie. Już nietoperza bardziej zrozumie niż te kulki. Nie wiem z jakiego względu, bo nietoperz jest mniej popularną rzeczą do takich rzeczy, ale nie wiem, jakoś tak. Dobra, czym ty jesteś? Dla jej przyjemności. Aż pięć tarcz na początku bitwy. To jest naprawdę dorypane. Nice. <laughs> Dla jej przyjemności. O Boże. Ale ten, ale tu nie da się żadnych buffów dać. Jakie głupie. Jakie głupie. No, techniczne tarcze dwa, więcej obrony na broń dwuręczną. Hmm. Czemu ja tego nie mam? Pipa większa o pięć co turę, znowu zadaje... Jezus Maria, czemu ja tego nie ubrałem? Jestem deklem. No po prostu ja wiem, że mam rangę dekla, ale ja naprawdę nie spodziewałem się, że aż takim jestem. No ale dobra, <laughs> zdarza się. O, o tak.
To jest to. To jest to, czego szukałem i teraz się mogę nazwać magiem. To już jest chodzący w pierdol. O tak. Czy ja tutaj walnę sobie to i sobie wezmę tego wibratora, czemu nie? Czemu nie, czemu nie? A weźmy go sobie. <laughs> Tego, tego, tego nocnego predatora. Ten, ten, ten koszmar wszystkich dziewczyn.
I am the Sparrow Prince.
<laughs> Albo marzenie.
Like you, I was once used for pleasure as an anal plaything, and thus perished in this place. Now you must defeat my angry spirit in order to move forward. I know I don't really sound that angry, but trust me, I am.
This is not what we need right now.
Te, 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 te. To ciekawe, widzieliśmy przed chwilą pięć tysięcy. Przed chwilą pięć tysięcy.
You mind if I update my status while we're waiting here?
Z boostem dwudziestu pięciu procent do ognia, dwudziestu procent do ognia, czyli razem czterdziestu pięciu, plus dwudziestu chyba około pięciu lub dwudziestu do zdolności. Ciekawe, co z tego będzie. Próbujemy, próbujemy.
The Sparrow Prince lies somewhere way up ahead. Don't look back, Lemmiwinks, or you will soon be dead. Lemmiwinks,
Uuu, ty. Całkiem ładne ilości. No, spodziewałem się więcej, bo ostatnio mam wrażenie, że mi siadło trzynaście. I jeszcze <laughs> tego oczekiwałem. No ale okej, no cóż.
Heads up.
Hm.
Hiya. Oh, no you don't.
Nice. Dobra, to jedziemy jeszcze raz, to ja się tutaj będę opierniczał. Jak mogę, to no cóż, no. To jadymy. pięć tysięcy. Ale i tak mam wrażenie, że to... A bo on nie ma efektu podpalenia. On jest odporny na ogień. Ty szmulu głupi.
Go, boy! Her.
Hmm. Dobra, to może jak ma nieaktywną obronę, to... To to coś zadziała.
Ha! Ah!
Uuu, ale trochę życia mu to jednak wzięło. Ajajaj, ten ostatni siad. Dobra, to jeszcze raz. Trzy razy rzędu ult. Nice. Pięknie, pięknie.
Dobra. Już siedemnaście, zostało mi pięć i już siedemnaście. Piękny widok, naprawdę.
My anger is greater now.
O, skubany. No to ładnie też ziomuś bije, ładnie, ładnie. Czy ty się w końcu podpalisz, gnoju? Nie, nie podpali. Ajajaj. O, już, full pipy. Bellissimo. Bellissimo. To jest to. To jest to.
You have somewhere you'd rather be?
Ah! My anger is greater now.
Pyk, pyk, pyk.
Oh!
Pyk. Porobione. O fuck. Dobra, przynajmniej przed drugim się obroniłem. A jak bije miecz wibracyjny? Przekonajmy się.
Hey! Ah!
Coś tam niby bije.
Blah!
Nie, zrypałem. Wiem, kogo mogłem użyć.
You have proven yourself in combat, young anal plaything. You may journey forth. Find the Snook's trigger and save the outside world.
Zrypałem troszkę.
Fare thee met and fare thee well.
No dobra, na długo to kamerkę, żebym znikł. To są jego szczątki, to jest najlepsze.
Hey, is that Cartman's mom's? We can't get by, there's too much shit here.
Dobra. Yy... A, nie mogę jeszcze. Okej, muszę użyć Nagasaki. Boże, jeszcze ten dźwięk, jak to wszystko.
Sick, dude.
Nie mogę. Weź to walnij. I teraz. Pyk. Kurwa. Dobra, dobra, już, już, dobra, dobra. Ziomus. <laughs> Ziombel.
Sheesh.
Nie rozpędzaj się. <laughs> Okej. I znowu migowym. I znowu... Nie.
I didn't join the company for this.
Nie mogę.
We've got our orders. Yeah, but how come we always get the shit jobs?
Ja wiem, że on jest niemy.
Go clean out the barracks. Go round up civilians in their homes. Go up a gay man's butthole and guard against intruders. Fucking sucks.
Armed guards? What are they doing here?
Whoever seeks to blow up the city clearly doesn't want anyone stopping them.
You must get past them, new kid. Go fuck 'em up.
Dobra. Jak trzeba, to trzeba. Bierzemy się za nich.
Engaging hostile.
Don't be starting shit with us.
Ile wy macie życia? siedem i pół tysiąca. Hmm. Hmm. Tak, to musimy zrobić. To musimy zrobić. O tak.
Ooh, this could be kind of fun. Oh, ah.
I, I can't feel my legs.
sześćdziesiąt sześć tysięcy.
We're overrun!
Ja pierdolę.
Mess with the beast, you get the claws.
Jezus Maria, ja im współczuję sobie. Kolejne ofiary jego solidnego odbytu. A dobra, to się sumuje jako jedno, spoko. Czy ja wiem? Wygląda, jakby się sumowało oddzielnie. Tak, bo się, bo się sumuje oddzielnie. Fajnie, żebym ominął modyfikację na czternasty level. Modyfikuj. Dobra. Jest git.
New kid came to the stomach dark, neath the cold depths of the long and hard.
Hello, new kid. I am Katatafish.
Katata fish of the stomach's cove.
The trigger of the thermonuclear device lies before you. I have tried to solve its riddle, but I have been unable to disarm it.
Katata fish riddle will soon be told.
There are only moments to spare. Find a way to disengage the trigger, or all will be lost.
Ja. Rozbrój cipa atomówkę, ale zanim to... O, mikstura odrodzenia, jak miło. Pęknięty kondom. Mm, zajebiście. Mm, gratki, gratki. <laughs> Zanim to, to ja już skończę odcinek, więc dzięki za oglądanie. No i cóż, narka, trzymaj ta się, yo.